Mianowicie jeden z patogenów, które funkcjonowały w naszej rzeczywistości od zawsze i funkcjonować będą nadal, ponieważ choroby przeziębieniowe w mniej więcej 30% co roku powodowane są przez koronawirusy. No ktoś postanowił, żeby jeden z tych wirusów uczynić jakimś nadzwyczajnym zabójcą. No i w związku z tym powinniśmy pytać, czy to jest prawda. Czy to rzeczywiście tak mogło być, że jeden z tych takich pospolitych wirusów miał cechy mordercze do tego stopnia, że trzeba było świat wyłączyć. I naprawdę proszę o to, żebyśmy od tego nie odeszli. Domagajmy się ostatecznej odpowiedzi na ten temat. W Polsce, proszę Państwa, wydarzyło się coś, co jest porównywalne tylko z Wielką Wojną. 250 tysięcy ludzi to są zgony nadmiarowe. Można powiedzieć, zamordowano 250 tysięcy ludzi. Ponad 800 miliardów złotych kosztowała ta cała zabawa. Dzisiejszy wzrost cen, za które płacą wszyscy Polacy, jest w największym stopniu konsekwencją tego, co robiono z pieniędzmi pod pretekstem właśnie walki z rzekomą pandemią. Rozmontowano system opieki zdrowotnej. Dzisiaj ludzie dramatycznie cierpią na brak dostępu do systemu opieki zdrowotnej. Z jednej strony publiczny system opieki zdrowotnej jest jakby odcięty, z drugiej strony prywatny system jest tak drogi, że dla wielu ludzi jest to bariera. No nie można zaakceptować tego, że świat polityki w ten sposób dba o bezpieczeństwo i interesy swoich obywateli. No, uświadomienie sobie, to co mówiłem na początku, że dysponujemy danymi, które w sposób jednoznaczny kasują tą narrację o strasznej, śmiertelnej chorobie układu oddechowego. Te dane pochodzą z Ministerstwa Zdrowia, te dane pochodzą z GUS-u. To są takie dane jak kwestia choćby zgonów ogółem, bo to jest tak mój ulubiony parametr, bo on pokazuje, czy coś się wydarzyło, czy nie. Otóż trzeba mieć jasność, że do września 2020 roku nie ma żadnych najmniejszych odchyleń w danych GUS-u, jeśli chodzi o zgony ogółem, łącznie z kategoriami powyżej 80 roku życia, bo na pewnym etapie nam, prawda, nas szantażowano tym, że umierają ci najsłabsi, starsi. Nieprawda. Do września nie ma żadnych odchyleń. Na jakiej podstawie zamykano kraj, robiono terror Te wszystkie absurdalne rzeczy, jeżeli nie ma w danych gusowskich żadnych odchyleń. Oczywiście wzrost zgonów ogółem zaczyna się po październiku, bo rozmontowano system opieki zdrowotnej. Spowodowało to dramatyczne konsekwencje. Następnie, jeżeli weźmiemy dane z Ministerstwa Zdrowia na temat ilości przypadków zapalenia płuc, ta choroba miała rzekomo zabijać poprzez zapalenie płuc. To, czego się spodziewaliśmy, że w 2020 roku nastąpił jakiś dramatyczny wzrost ilości zapaleń płuc. Tymczasem co się stało? Jest mniej zapaleń płuc w 2020 roku niż w poprzednich latach. To znaczy, że to jest po prostu czysta nieprawda. Jeżeli spojrzymy na dane dotyczące respiratoroterapii, prawda? Poszukiwano, zrobiono zakupy skandaliczne respiratorów, bo była taka konieczność, żeby ratować życie i zdrowie Polaków. Co się działo w tamtym czasie? W 2020 roku wykonano mniej respiratoroterapii niż w poprzednich latach. To jak to pasuje do hipotezy, że miała nas zabijać poprzez ostrą niewydolność oddechową straszna choroba wirusowa? Jeżeli chodzi o ilość osób hospitalizowanych z rozpoznaniem COVID, to tylko 10% tych hospitalizowanych miało zapalenie płuc. To ja pytam, po co oni byli hospitalizowani? Więc te dane są, proszę Państwa, można je widzieć, bo one były publikowane, ja je prezentowałem w wywiadach w Do Rzeczy. Nikt, że tak powiem, nie spotkałem się z tym, żeby ktoś się tym zainteresował, a te dane kasują narrację o tej strasznej epidemii.
O konieczności